My dzisiaj jako Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej zorganizowaliśmy bardzo fajną imprezę dla naszych uczestników projektu.
Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej Województwa Śląskiego wspólnie z partnerami realizuje projekt Razem z nami – wsparcie obywateli z Ukrainy z wykorzystaniem potencjału podmiotów reintegracji społecznej. Projekt przygotowuje osoby, które uciekły z Ukrainy przed wojną, do podjęcia pracy i pomaga im oraz ich rodzinom zintegrować się w swoim miejscu zamieszkania na terenie naszego województwa. Przygotowanie to odbywa się w centrach i klubach integracji społecznej prowadzonych przez organizacje pozarządowe i gminy.
Dzisiejsza impreza o charakterze pikniku rodzinnego skierowana jest do uczestników naszego projektu Razem z nami. Zaprosiliśmy uczestników projektu, czyli osoby z Ukrainy, które znalazły schronienie w Polsce po wybuchu wojny na terenie Ukrainy, do wspólnej zabawy i wspólnego podsumowania. Atrakcji jest tak wiele, dlatego trudno opowiedzieć w kilku zdaniach. Po prostu zobaczcie to sami.
Dzisiaj prezentujemy prace pszczelarskie w skansenie.
Pyszne kiełbaski. Wspaniałe zupy.
Wata cukrowa.
Dmuchańce.
Pomoc dla uchodźców.
Dzisiejsza impreza niezwykle wpisuje się w działalność naszego instytutu i jest zorganizowana po to, by móc zintegrować te dwa narody, naród ukraiński i naród polski. Naszym zdaniem integracja pozwala na rozwój, pozwala na pójście o jeden krok do przodu.
Uczestnicy, w większości kobiety, biorą udział w różnych szkoleniach, zdobywają kwalifikacje w pracowniach nauki zawodu, uczą się języka polskiego. Ze wsparcia w projekcie mogą również korzystać dzieci i inne osoby pozostające pod opieką uczestników. Łącznie objęliśmy wsparciem już ponad pięćset osób.
Ten projekt był bardzo ważny dla Regionalnego Ośrodka Polityki Społecznej, ponieważ chcieliśmy przede wszystkim naszym przyjaciołom z Ukrainy umożliwić zdobywania kompetencji, kwalifikacji. Dlatego w tym projekcie bardzo wiele osób mogło właśnie skorzystać z wielu form doskonalenia, kształcenia, staży, ale także takiego wsparcia i z zakresu pomocy prawnej, tłumaczeń językowych.
Celem naszego projektu było to, aby obywatele Ukrainy, którzy znaleźli się w Polsce po wybuchu wojny, odnaleźli się i poczuli się po prostu jak u siebie. Dlatego zaoferowaliśmy im różnego rodzaju formy wsparcia, również kursy języka polskiego, tak aby odnaleźli tutaj cząstkę swojego domu i poczuli się po prostu jak nasi sąsiedzi.
Podczas pikniku rodzinnego Razem z nami uczestnicy projektu z różnych miast mają okazję poznać się wzajemnie i spędzić miło czas na łonie przyrody w pięknej scenerii chorzowskiego skansenu, Górnośląskiego Parku Etnograficznego.
Taka impreza jak dzisiaj oczywiście ma różne wymiary. Jeden wymiar to taki typowo rekreacyjny, dzieci się bawią, mają mnóstwo atrakcji, dmuchańce, malowanie buziek, warkoczyki, ale dla nas przede wszystkim najważniejszy jest dialog, rozmowa i poznawanie ludzi, co tak naprawdę mają nam jako Polakom do zaoferowania.
Ta impreza trwa od godziny dwunastej do godziny osiemnastej. Cieszymy się, mamy piękną pogodę, jest świetny klimat, ale najważniejsi są oczywiście uczestnicy i ich radość, i radość dzieci jest dla nas najważniejsza, że możemy dzisiaj w tym dniu wszyscy razem świętować.